Obowiązek meldunkowy wraca do Polski. Jak twierdzi rząd, to koniec pobłażania. Trzeba dokręcić im jeszcze mocniej śrubę. Trzeba wrócić do czasów komunizmu. Polskim politykom marzy się jedno: powrót do bezgranicznej władzy nad obywatelami i przystosowaniem ich do bycia inwentarzem. W Polsce istnieje obowiązek meldunkowy, ale jego egzekwowanie jest bardzo trudne z powodu braku kar. Czyli jak widzimy, już im się marzą kary, bo w tym kraju obywatele nie mają żadnych praw, nie mogą mieć praw. Natomiast wszelkie prawa i bezkarność mają politycy. Natomiast samych obywateli należy tak kształtować, aby czuli się niczym więcej niż surowcem, niż inwentarzem w rękach polityków. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ta sytuacja się zmieni, ponieważ rząd planuje przywrócić sankcje za niedopełnienie obowiązku meldunkowego. Jeśli nie chcemy zapłacić kary, warto pamiętać o terminowym zgłoszeniu do urzędu i dopilnowaniu wszystkich procedur. Proszę Państwa, w tej sprawie czai się podwójne dno, na które mam nadzieję, że zwrócicie uwagę. O co chodzi w tym obowiązku meldunkowym? Dlaczego teraz takim pilno, żeby wprowadzić znowu wymóg tego, że każdy Polak, który znajduje się gdzieś na dłuższy pobyt, zachodzi obowiązek tak zwany, czyli niewolnictwo meldunkowe. Nie jesteście wolnymi ludźmi, macie skakać tak wysoko, jak powie wam polityk. Dlaczego teraz nagle wyskoczyli z tym obowiązkiem i co się czai w tle? Na pewno część z Państwa już się domyśla. Tego nigdzie nie powiedzą w prasie, nigdzie tego nie zobaczycie w telewizji, ale jestem pewny, że część z Was doskonale sobie już zdaje z tego sprawę, jakie jest podwójne dno. Obowiązek meldunkowy polega na zgłoszeniu przez obywatela miejsca stałego pobytu lub czasowego. Dotyczy to zarówno obywateli polskich, jak i tylko na pocieszenie Polaków, cudzoziemców przebywających na terytorium Polski. Każdy, kto mieszka w naszym kraju, jest zobowiązany do zameldowania się w miejscu pobytu w ciągu trzydziestu dni od przybycia. No dobra, ale jakie jest to podwójne dno? Jest one bardzo proste. Oni chcą Polaków wpakować do wojny. Czyli możecie się spodziewać, że będą robić wszystko pewne siły, żeby eskalować różne konflikty, aby Polakom dostarczyć wezwanie wojskowe. Dlaczego teraz ich przypiliło? I dlaczego jednocześnie równorzędna sprawa jest teraz toczona, aby przywrócić pobór do pomoru wojennego, wojskowego? Dlaczego?
I dlaczego jeszcze inna trzecia sprawa, która też się toczy innymi torami, ale dziwnie jakoś nie łączą się ze sobą, w mediach przynajmniej, skrajnie upolitycznionych w tym kraju, że, że wezwania wojskowe będą przynosiła Poczta Polska i kurierzy do domów. Tylko oni muszą wiedzieć, do których domów przynieść takie wezwanie. Skoro jesteś zameldowany, to masz obowiązek w ciągu tych trzydziestu dni się pojawić w swoim domu. Bo jak nie, to znaczy, że obowiązku nie dopełniłeś, to będą ci chcieli karę dać za brak obowiązku meldunkowego. A jak już dopełnisz obowiązku jak grzeczna owieczka będąca inwentarzem w tym chlewie, to wtedy wiadomo, komu i gdzie zanieść wezwanko. A jak na wezwanie nie odpowiesz, to znowu dostaniesz karę, a może i więzienie, które ja osobiście bym wolał, bo potem bym się z nimi sądził, niż iść w kamasze, w nie swoich sprawach, tylko w sprawie przestępców w rządzie, którzy chcą wpakować Polaków w jakieś jeszcze głębsze bagno. Proszę Państwa, jestem pewny, że większość z Was domyśla się tego samego co ja, czyli że obowiązek meldunkowy jest powiązany z wezwaniami do stawienia się w jednostce wojskowej. To nie jest robione na teraz, to nie jest robione na jutro, ani na pewnie ten rok, ale to już jest podwalina do czegoś, co planują. Kto planuje? No chyba nikt z Was nie myśli, że politycy w tym kraju, oni rządzą w tym kraju. To są zwykłe pacynki i marionetki przecież, wykonujące polecenia różnych innych grup interesów. Ale można sobie dużo gadać, a Polacy co wybory i tak pójdą zagłosować na własnych oprawców, na tych, którzy dla nich samych szykują rzeźnię. W dwa tysiące trzynastym roku zniesiono sankcje za brak meldunku, dlatego wiele osób zaczęło zaniedbywać ten obowiązek. Na tę sytuację skarżą się między innymi samorządy, które alarmują, że z powodu nieaktualnych danych meldunkowych jest problem z między innymi skutecznym dochodzeniem należności od dłużników. Tutaj macie drugi powód, czyli znowu nie interes obywateli. Po co są te służby? Niech one sobie szukają choćby dłużnika. Ale nie, proszę Państwa, trzeba karać wszystkich i zmuszać wszystkich obywateli do bycia posłusznymi. Kiedy to dłużników jest powiedzmy, no nie wiem, trzy procent społeczeństwa, którzy nie spłacili swoich długów i ich się poszukuje, to oberwać mają przepisem sto procent społeczeństwa. Przecież to jest logiczne i zasadne, prawda? Był taki projekt ustawy także w tym kraju, gdzie chciano zmusić polskich obywateli, że każdy Polak jeżdżący samochodem miał mieć własny alkomat w samochodzie. Kiedy to większość Polaków wie, czy piła, czy nie piła, czy może jechać samochodem, to dla tych kilku procentów ludzi, którzy nie wiedzą, czy są pijani, chciano zmusić wszystkich kierowców do kupienia alkomatu. To teraz macie tutaj. Dali uzasadnienie, że mają problem ze ściganiem dłużników, bo oni nie wiedzą, gdzie dłużnik mieszka. To wszyscy obywatele, sto procent Mają przez to być gnojeni. Zgodnie z artykułem sto czterdziestym siódmym paragraf pierwszy kodeksu wykroczeń, osoba, która nie dopełnia obowiązku meldunkowego, podlega karze ograniczenia wolności, grzywny lub nagany. Przy czym wysokość grzywny jest dostosowana do konkretnego przypadku i sytuacji materialnej obywatela. Czyli jak widzicie, bardzo ciekawa rzecz. W tym przepisie prawa jest choćby. Co w niej można zauważyć kolejną patologię polską, a mianowicie prawo u nas jest elastyczne. Dla policjanta, który przejedzie przykładowo kogoś, lub polityk jeszcze lepiej, kiedy przejedzie kogoś na pasach na zielonym świetle dla pieszego, jest pouczenie. W najgorszym wypadku mandacik. Dla innej osoby, która była ofiarą choćby potrącenia przez samochód polityka, jest kara, jest ściganie go po sądach, bo po cholerę jechał on na pasie, gdzie jechał polityk. Takie prawo jest w Polsce. I tutaj nawet w tym cytowanym kawałku widzicie, że prawo jest, nie jest sztywne, jest do dowolnej interpretacji tego, kto będzie w danym czasie prawo stosował względem danej osoby, do której te prawo będzie elastyczne. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce przywracane są kary za brak dopełnienia obowiązku meldunkowego. I teraz uwaga, jeśli wynajmujemy mieszkanie, potrzebna jest umowa najmu lub inny dokument potwierdzający prawa do lokalu. Ale ja Was się pytam, bo mi się zdarzało już wielokrotnie w moim życiu, że mam powyżej trzydziestu dni. I od kogo ja mam wziąć przykładowo, wiem, że to się u mało osób zdarza, ale od hotelarza mam wziąć przykładowo potwierdzenie najmu pokoju hotelowego? Hmm? Dziwne, prawda? Część osób, na pewno część z Państwa także w swoim życiu miała powyżej trzydziestu dni albo wycieczkę turystyczną, albo choćby sobie wczasy robiła, albo choćby jechała do pracy do innego miejsca niż, niż zamieszkuje. Czasami byliście być może wysyłani w delegację choćby i co? I macie chodzić za każdym razem i szukać gdzieś tam meldunkowego potwierdzenia do ich urzędów gminy? Tylko w Polsce. Polacy to inwentarz. Niemniej jednak, szanowni Państwo, na pewno sami to widzicie, że dla Polaków już jest coś szykowane. Wszystkie drobne zmiany wchodzą na jeden wspólny wynik. Nie tylko tenki, że Polaków się gnoi, coraz mniej prawa mają wolności sami obywatele, a wszystkie partie polityczne, które teraz dziwnie idą do koryta, wszystkie, nawet te wolnościowe, mówią o jednym: obowiązku oświadczenia służby wojskowej, obowiązku, bo jak nie, to go zgnoić tam trzeba. Dziwne, prawda? Wszystkie o tym mówią. No, być może poza jedną, nie ma opcji politycznej w Polsce, która, która nie chce Polaków zakuć w kamasze. Ale proszę Państwa, ja mam do Was pytanie, bo troszkę odbiegamy od obowiązku meldunkowego, ale na bardzo poważne tematy.
Co jest największą wartością? Powiedzcie mi szczerze, naród czy kawałek ziemi? Bo ja się nad tym zastanawiam. Czy kawałek gruntu jest większą wartością niż naród, czy nie? Bo wszystkie te partie i wszyscy ci politycy, oni chcą zmusić ludzi do obrony kawałka ziemi, którego nawet ludzie nie mają. Często ludzie w tym kraju żyją na granicy ubóstwa. Większość Polaków żyje na granicy ubóstwa i nie ma niczego. No chyba że jakieś mieszkanko w bloku można nazywać posiadaniem czegokolwiek. Lub jakiejś innej kawalerki, czy małego domku, nieistotne. To ci ludzie mają być zmuszeni do ginięcia ewentualnie w obronie czego? Bo dla mnie, w mojej ocenie, największą wartością jest naród. A jak naród czynnie bierze udział w wojence, to on ginie. To my mamy bronić ziemi, która nawet do nas nie do końca należy, bo już została rozgrabiona, gdzie polskiej gospodarki już nie ma, tylko praktycznie są same zagraniczne kapitały drenujące Polaków. To czego ci Polacy mają bronić? Obcych kapitałów w Polsce? Interesów polityków, którzy okradają tych obywateli całe życie? Czy czego konkretnie? Nie dowiecie się czego, bo Polacy są traktowani jak inwentarz. Proszę Państwa, obowiązek meldunkowy wraca. Jest to kolejna przesłanka, że dla Polaków, tak jak zapowiadali niektórzy politycy, szykują coś specjalnego. Polacy, czekajcie, niedługo będzie dla Was wybitne zadanie, że położycie swój łeb na choćby pieniek katowski, aby zwolnić miejsce dla nowego tutaj społeczeństwa, ale Wam się powie, że w chlubnej sprawie i mądrze będziecie kłaść głowę. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam Was na następne filmy, do polubienia kanału. Jeżeli uważacie, że to, co robię, dla Was przygotowuję, nagrywam i podsumowuję dane tematy, jest warte Waszej uwagi. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.